O, witamy Was z pokładu Toyoty Corolli, 2019 rok, 1.8 Hybrid. Cześć Marcin.
Dzień dobry, witam.
No i coś tam nam przerwało, troszkę nagrywaliśmy jakby <laughs> przy wyłączonej kamerze. No to Marcin tak, jeździsz Toyotą, masz ją od nowości, to jest 2019 rok, 1.8 hybryda, łącznie 120 koni z silniczkiem spalinowym. No i powiedz o tej historii, bo mówiłeś, że lubisz Toyoty za bezawaryjność. Cześć w ogóle.
Jeszcze raz mam się przywitać.
<laughs> Dobra, to już się nagrało. Już nie, bez ściemy, prosto, prosto.
<laughs> Witam serdecznie. Dobra.
No. No i dlaczego te Toyoty tak cię, wiesz, wzięły?
To tak jak mówiłem, no, wszyscy mówią o niezawodności tych samochodów, no i rzeczywiście ja to potwierdzam. Jeżdżę, jest to już któraś tam Toyota z rzędu, którą jeżdżę i rzeczywiście niewiele się tutaj psuje.
Bo wcześniej, przepraszam, miałeś Toyotę RAV4.
RAV4.
A pamiętasz rocznik tej RAV4?
Nie wiem, 2016 może?
Chyba starszy trochę tamten model, ale no możliwe.
14?
12, 14 to chyba jeszcze były tamte modele.
No, możliwe.
No i tam miałeś jaki motor? Diesla czy benzynę?
Benzynę 2 litry.
2 litry benzynę, też w automacie.
Tak.
Mhm. No i postanowiłeś się przesiąść na Corollę.
Postanowiłem się przesiąść na Corollę. Jeżdżę nią, tak jak mówiłeś, od początku. Niewiele się tutaj psuje, jest samochodem na pewno ekonomicznym. Jeżeli chodzi o spalanie, to teraz mi pokazuje 6 litrów, natomiast muszę tutaj zaznaczyć, że przez cały rok jeżdżę z bagażnikiem na dachu, załadowanym
Mhm. Mhm.
i nie jeżdżę ekonomicznie. Jak próbowałem takiej ekonomicznej jazdy, no to da się w granicach niewiele ponad 4 litry
Hmm.
osiągnąć.
To niezły wynik, ale to bardziej trasa, te 4 litry?
Nie, bardziej jazda miejska, no bo tutaj trzeba to zaznaczyć, że to auto mniej spala w mieście z racji tego na ten hybrydowy układ, w związku z czym na trasie, jako że to jest ten mniejszy silnik z tych Toyot, które tutaj są montowane, to na trasie on zaczyna spalać, no jak normalny samochód, wiadomo, nie korzysta wtedy z tego elektrycznego silnika.
Tu w lewo. Mhm. Mhm. Mhm.
I spala powiedzmy w granicach tam 8, 9 potrafi spalić, nie?
Bo mówiłeś, że to jest ten 1.8, bo to nam się nie nagrało, bo już o tym mówiliśmy, ale coś nam się to wyłączyło. Mówiłeś o tym 1.8 hybrid i to jest ten słabszy 120 koni, tak?
Tak, dokładnie.
Mhm. No ale tak mówisz, nie oszczędzając go, nie patrząc na ekonomię, no to te 6 litrów to jest takie realne spalanie, tak?
No tak, mam tutaj opony zimowe, tak jak mówię, no, nawet mniej, no bo ja naprawdę jeżdżę nieekonomicznie.
Mhm. To znaczy szybko, czy zrywnie, czy co masz na myśli, że nieekonomicznie?
No tak, no bo tutaj przy tych silnikach, przy tych układach hybrydowych, jeżeli ktoś jeździ naprawdę w sposób taki zalecany, żeby mało spalać, no to można naprawdę o wiele mniej spalić, zaoszczędzić trochę tego paliwa, nie?
Mm.
Ja się na to nie patrzę po prostu.
No powiedz, bo powiedziałeś, że trochę jest za niski poza kamerami, a wcześniej jeździłeś Rawką czwórką, no więc zdecydowałeś się jakby świadomie na tą Corollę, ale co, chciałbyś, jak będziesz ją sprzedawał, jakiegoś powrotu do takiego wyższego auta?
Tak, zdecydowanie lepiej jeździ mi się takimi suwami, wyższymi autami. W tym to rzeczywiście jest minus dla mnie tego auta, ale to też jest mój styl jazdy, że już sporo opon <laughs> zniszczyłem. Jest to związane z tym, że no czasami wjeżdżam gdzieś na jakiś krawężnik, zjadę gdzieś z drogi. To nie jest auto do tego rodzaju jazdy. Też mam takie wrażenie, że być może przez to, że bateria jest pod tylną kanapą, to auto jest
Mhm. Z tyłu dociążone bardziej.
dociążone. Jak ja dociążam go jeszcze różnymi rzeczami, to ono jest naprawdę nisko zawieszone, co powoduje, a jeszcze muszę dodać, że hak, który mam zamontowany, nie wiem czy podejrzewam, że prawidłowo zamontowany, ale jest on jakby najniższym elementem w podwoziu, co powoduje przy jakimś załadowaniu, właśnie obciążeniu auta, że nawet taki próg zwalniający potrafi
Przytrzeć o hak, tak?
być problemem, tak.
Mhm. Ale nieraz przytrzesz po prostu, o to chodzi, tak?
Tak, o to chodzi.
Mhm. A wiesz co, tak wracając jeszcze do tej hybrydy, bo wiem, że w Toyotach, w tych na przykład nowszych Rawkach, można jakiś tam mały kilometraż zrobić na samym silniku elektrycznym. Tutaj też jest taka opcja?
Jest taka opcja, ale nie możesz jechać za szybko i ten kilometraż jest naprawdę niewielki. Nie? Jednak to jest mały silnik, który raczej jest dostosowany do tego, Żeby wspomagać tą jazdę, niż żeby wyłączyć i przejechać na nim jakąś większą ilość kilometrów. Powiedzmy 2-3 kilometry, no być może byłbym w stanie przejechać, a nawet chyba mniej, może z kilometr.
Mhm. Ale nie stosowałeś tego, że nie bawiłeś się w takie, tak?
No tu jest taka możliwość włączenia tego, ale na przykład teraz już pokazuje, że nie jest dostępny ten tryb, gdyż za szybko jedziemy, dokładnie.
Za szybko jedziemy, tak? Aha, czyli to jest taki jakby trochę awaryjny tryb, gdzie można dojechać na prądzie po prostu samym, tak? Tak można go traktować?
Tak, dokładnie. Dokładnie.
Okej.
Znaczy, to jest bardziej coś takiego, że gdzieś w mieście, no nie wiem, jak jedziesz bardzo powoli, no i chcesz, podjeżdżasz do okienka w McDonaldzie i żeby być na przykład nie na silniku, czy coś takiego, <laughs> powiedzmy.
Niezauważonym. <laughs>
Ale to jest i tak za niedługi okres czasu, za powiedzmy minutę czy tam dwie, włączy ci się ten silnik, który elektryczny, znaczy spalinowy, nie?
A, okej. Znaczy, ja ci powiem moje spostrzeżenia, że gabaryty wcale nie są takie malutkie. Tutaj fajnie jest tak zabudowany. Jest, ja mam 1,83 m i czuję się tutaj bardzo swobodnie. A tobie, Daniel, jak się tam jedzie z tyłu?
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, nie? No i on jest taki gabarytowo fajny, jest to kombi, jest to z zewnątrz dość takie długie auto i myślę, że jak na ten silnik 1.8 i to spalanie 6.0 bez oszczędzania, no to jest to całkiem takie przyjemne. No tak, ja mam takie wrażenie. O, tutaj jeszcze coś nam się wyświetla, czyli teraz, bo jak tu jest? To jest też tak, że w tym systemie przy hamowaniu ten silnik elektryczny się ładuje, tak?
Tak.
Czyli standardowo, tak jak to w Toyocie. A wiesz co, tak jeszcze chciałem poruszyć z tobą kwestię tego, że w Rawce są te skrzynie ECVT, a tutaj jest ta skrzynia jaka? To jest, orientujesz się, hydrauliczna, czy ona jest bezstopniowa też, ECVT?
Nie znam się na tym, natomiast
Okej. No nie, tu jest ta, słyszę, że przerzuca biegi, w związku z tym to jest jeszcze starszy ten model skrzyni, bardzo dobrze, ponieważ wiesz, w tych ECVT bezstopniowych to działa tak jak w skuterze, że się dodaje tylko gazu i ta, wiesz, nie ma biegów. Po prostu jest przy wyższych prędkościach autostradowych auta narzekają na to, że są głośne. A co ty byś powiedział, jak jedziesz tak sobie autostradą, to prędkość 120, 140, on jest dobrze wygłuszony, bo to jest jakby główny zarzut w Toyocie, do Toyoty.
no jeżeli miałbym być szczery, to wydaje mi się, że jest dość głośny.
Dość głośny.
Tym bardziej, że tak jak mówiłem, mam ten bagażnik na dachu, w związku z czym on na pewno
Opory są powietrza, na pewno.
nie poprawia mnie.
Mhm.
No teraz, gdy puszczę gaz, no to w tych silnikach tak to działa, to zapewne większość ludzi wie. Teraz się ładuje bateria elektryczna, jest to pokazane.
Mhm.
Teraz dodaję gazu, delikatnie, kiedy dodam, no to jadę powiedzmy z tego elektrycznego silnika i to jest to, co włączyłbym ten guziczek właśnie.
Mhm. Okej.
Ale tylko przy mocniejszym dodaniu gazu już włącza się silnik spalinowy.
Spalinowy. Okej, a zdarzyło ci się kiedyś tak, że jak tu jest z zabezpieczeniami tego silnika elektrycznego podczas jazdy? Czy on nieraz jest taka akcja po jakiejś dłuższej trasie, że on się może do zera rozładować, czy tam jest jakieś zabezpieczenia?
Jest zabezpieczenie, on się chyba do 80% rozładowywuje i to jest tyle.
Aha, czyli zostaje 20, czy zostaje 80?
Zostaje 20.
Zostaje 20, okej. No dobra, no to następne ujęcia, słuchajcie, zrobimy sobie, jak dojedziemy na miejsce z zewnątrz. Pokażemy Wam właśnie ten ciekawy kolor, bo to jest czarny, ale Marcin mówi, że jak się mieni w słońcu, to jakiś taki brązowawy się przebija, tak? Odcień.
Tak, ale najpierw <laughs> musiałbym go umyć.
<laughs> Dzisiaj, słuchajcie, jest to niemożliwe, bo jest taka mrzawka na tym, także jak dojedziemy, no to pokażemy Wam no po prostu takiego, jaki jest, no bo mycie go nie ma żadnego sensu dziś. Pokażemy Wam, jak on się prezentuje z tym bagażnikiem na górze, a wydaje mi się, że to tworzy taką spójną bryłę z tym bagażnikiem. No i do zobaczenia za chwilkę. No i tak, tutaj zobaczcie sobie ten kolorek. No niestety, no faktycznie jest taki przybrązowawy, jak się tak, wiesz, mu przyjrzę, nie? Jest to, ale koloru nie kojarzysz, jaki to jest kolor, tak wiesz, fabryczny.
Niestety, niestety nie pamiętam.
Mhm. No. No i tak możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ta Toyotka Corolla z zewnątrz. Tak wygląda. A co Ci się tak Twoim okiem najbardziej podoba? Przód, tył w tym aucie, jak go wybierałeś? <laughs> Tak z ciekawości, Marcin.
No wiesz, no tak jak ci mówiłem, ja patrzę bardziej ze strony praktycznej, nie? Żeby dobrze się jeździło. W związku z czym, a jestem raczej zwolennikiem takich kwadratowych, niezbyt nowoczesnych kształtów, także nie jest to dla mnie wymarzony kształt, niemniej jednak
Mhm. Niemniej jednak może być.
może być.
Ok, tu macie ten bagażnik zamontowany na górze. No, tworzy to taką fajną bryłę z tym kombiakiem. No i to kombi, tu przepraszamy za, niestety jesteśmy po trasie i on jest mocno ubrudzony. No i tak jeszcze tylko pokażemy w środku, jaki jest wypasik, jakie siedzenia. O, tu może tego dołu nie będę pokazywał. Siedzenia są całkiem, całkiem fajne.
To najebane.
Fajnie się siedzi. No to co, Marcin, coś dodajemy? Polecamy Toyotę Corollę?
Ja polecam jak najbardziej. No, naprawdę przyjemny samochodzik.
Przyjemny samochodzik.
Miejski bardziej bym powiedział.
Numer 1, słuchajcie, tu jest troszkę zdarta ta, ale numer 1 na świecie, w Polsce w szczególności. Także <laughs> auto naprawdę bezawaryjne, 200 tysięcy bez awarii, także polecamy. Do następnego, trzymajcie się, cześć.
Ej.